Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Hungry Eyes. Pokażę Wam, jak zrobić fajną, odwróconą tartę z bananami. Zainspirował mnie do tego wielki szef kuchni europejskiej. Nie mogę zdradzić kto, żeby nie było, że podbieram przepis. Natomiast jest to mega banalne, pokażę Wam, co do tego potrzebujecie. 5 łyżek cukru, laskę wanilii, pół kostki masła i 5 bananów. Oczywiście kruche ciasto. Wybrałem takie gotowe, łatwy i wdzięczny produkt, więc polecam. Oczywiście też możecie zrobić to samemu. Najlepiej zrobić to na patelni. Musicie mieć sprzęt, który nie ma żadnych plastikowych elementów. Zaczynamy w ogóle od cukru. Idea jest taka, żeby zrobić karmel i na tym karmelu poukładać banany. Zaraz Wam powiem, o co chodzi. Żeby to zrobić kompleksowo, to od razu na cukrze układamy małe kawałki masła, tak żeby przykryć w miarę dno naszej patelni. Banany. Kroimy je tak, żeby miały równą stopkę i delikatnie wciskamy w to masło. I musimy ułożyć wszystkie banany pokrojone w małe części, tak żeby pokryć sobie dno naszej patelni. Wanilia. Wyciągamy pestki ze środka, przecinamy na pół i całą tą laskę wkładamy tutaj, żeby było jak najwięcej aromatu. Kładziemy na ogniu i patrzymy, aż zacznie się robić karmel. Cukier ma się skarmelizować, masło połączyć się z tym karmelem i zrobić się gęsty. Jeżeli nam się to ładnie skarmelizuje, wtedy dopiero przykrywamy to ciastem i wrzucamy do pieca 180 stopni. Myślę, że 15 minut to jest maks. Zobaczcie, to już się robi piękny kolor. Jak uzyskamy ten brązowy, ładny kolor, tylko pamiętajcie, żeby tego nie spalić, to wtedy ciasto i pieczemy. Mamy skarmelizowane wszystko na dole, więc to jest czas na to, żeby przykryć całość ciastem. Fajne w tym cieście gotowym jest to, że ono ma kształt okręgu, więc jest rozwałkowane i tak naprawdę gotowe do użycia. Więc to, co musimy zrobić, to teraz ładnie to przykryć. Uwaga na palce. Te brzegi można zagiąć do środka i tak jakbyśmy chcieli to dobrze zabezpieczyć.
Kilka dziurek, czy nożem, czy widelcem. I piekarnik. 180 stopni, grzanie góra-dół i wrzucamy to na 15 minut. Ciasto ma się zrobić przyjemnie chrupiące i nabrać super koloru. Wow. No, upiekło się idealnie. Co prawda nie 15, a 20 minut ją trzymałem. Jest gotowa. Dajcie jej chwilkę wystygnąć. Może być delikatnie ciepła, ale nie gorąca. Myślę, że 20-25 minut i będziemy ją odwracać. Wyszła super. Ona jest już delikatnie luźna od spodu, bo się podgrzała. Patera albo duży talerz i staramy się to... Voila! Oto i ona.